Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Następne rozwiązanie dla Huawei P30 Pro, jeżeli chodzi o ochronę z oryginalnych akcesoriów, czyli Huawei PU Case. Dzięki Pancernik.eu za jego podesłanie. Co tym razem Huawei wymyślił w tym temacie? Powiem Wam, całkiem ładne, schludne, cienkie, czarne etui. Po prostu prosty kawałek TPU lub czegoś w tym stylu. Z tyłu przypominający nam wzorem mniej więcej karbon albo coś w tym stylu. Powiem Wam szczerze, nawet całkiem nieźle to udaje tego typu rozwiązanie. Po bokach miększa część materiałów, aby po pierwsze wygodnie chodziły przyciski, po drugie łatwo było to włożyć. Od dołu podobnie, jakieś tematy odnośnie jakichś zaawansowanych technologii do ochrony, jak w konkurencyjnych produktach zbytnio nie widzę. No powiem Wam, całkiem fajny case'ik. Wrzućmy sobie go na P30 Pro, zobaczmy, jak to wygląda. No powiem Wam, że telefon zbytnio nie jest pogrubiony w tym etui. Fakt, no oczywiście na pewno będzie dobrze je chronić telefon przed rysami w przypadku upadku. Też możliwe, ale nie widzę tu jakiejś takiej bardzo zaawansowanej, że tak się wyrażę, ochrony. No i dobra, pierwsze co widzimy oczywiście, jak ten case wygląda na froncie minimalistycznie, z tyłu z każdego koloru, szczególnie w czarnym fajnie pasuje, no bo to tak ładnie się zgrywa. No wygląda całkiem fajnie. Dobra, pierwszy temat, aparat. Jak z aparatem? No pod palcem czuję coś koło milimetra. Case jest podniesiony, czyli są chroniony ten cały zestaw soczewek, no, który nie da się ukryć, no może być dosyć narażony na ewentualne uszkodzenia. Tak samo druga część, jeżeli chodzi o diodę, dodatkowy aparat, tutaj czytnik laserowy, jeżeli chodzi o autofokus. No jest to wszystko ładnie, fajnie podniesione. Mamy tutaj logo Huawei'a, więc no, myślę, że ono jest w jakiś sposób namalowane, więc szczerze mówiąc może po jakimś czasie zniknie, więc można mieć czysty, gładkie, gładkie etui, co może się podobać. Co dalej? Od frontu. Jak to wygląda od frontu? Od frontu czuję, że jest delikatnie, ale bardzo delikatnie podniesiony temat, jeżeli chodzi tutaj o boczki. Ochrona tutaj krawędzi bocznych też jest troszkę ponad, więc jeżeli założycie jakieś szkło, myślę, że będzie fajnie. Co będzie pasować, co nie, no to posprawdzamy niedługo, bo tutaj już seria się buduje. Od boków przyciski, właśnie, jak one tu działają? No powiem Wam, że bardzo fajnie, praktycznie tak jakby ich nie było. No może delikatny, bardzo delikatny opór stawiają, nie jest to takie bardzo, bardzo miękki materiał, ale wygląda to fajnie. Z drugiej strony wiadomo, tutaj nic nie ma w P30 Pro, więc nie ma co tu się dziwić, że niczego tu nie ma. Od dołu, jeżeli chodzi o wycięcie na nasze wszystkie tematy związane z głośnikiem, całkiem rozsądnie, jeżeli chodzi o miejsce na kabel, również dodatkowy mikrofon, no to tutaj całkiem fajnie to wszystko wygląda. Od góry Również dobrze wyśrodkowana irda, dobrze wyśrodkowany mikrofon. No wygląda to całkiem fajnie. No i powiem Wam szczerze, jak na oryginalne akcesorium, gdzie na przykład patrzę na oryginalne rozwiązania Samsunga, kompletnie mi się nie podobają, no to tutaj to, co zaprezentował Huawei w tym modelu, równie poprzedni case, który Wam pokazywałem, jak i również ten wygląda całkiem fajnie i rozsądnie. No mi się to, mówiąc szczerze, podoba. No może nie jest to czarne, jest to bardziej takie szare, czyli no może nie trafia w mój ideał gustu, czyli wszystko czarne jest fajne, ale ten taki ciemny, szary też potrafi to dosyć fajnie wyglądać, więc no cóż, jak Wam się podoba, dla mnie w sumie no tak. Jak Wam, dajcie znać. Fakt, nie będzie to jakieś takie mega pancerne rozwiązanie, które będzie chronić od rozwalenia tego fonu w przypadku upadku. No na pewno ochroni przed rysami. Myślę, że ten materiał nawet czuję pod pazurami, zbytnio się nie rysuje, nie zostawia śladów, więc tutaj będzie to dosyć wytrzymałe. Na pewno ochroni przed rysami tył. No przy upadku z jakichś niezbyt dużych wysokości może też pomóc. No a na pewno, szczerze mówiąc, dosyć ładnie i fajnie wygląda. Jak już mówiłem, case od Pancernika.eu, więc teraz tutaj Wam się wyświetli kod rabatowy, gdzie będziecie mieli, jeżeli dobrze pamiętam, 7% rabatu na zakup otóż tego typu akcesoriów u nich, więc myślę, że warto sobie zerknąć, jak coś potrzeba. To tam skoczyć oczywiście na wszystkie tematy związane z P30 Pro. Ten kod obowiązuje, link gdzie go dorwać oczywiście na dole. No cóż, ja się biorę za sprawdzanie kolejnych tematów do P30 w wersji Pro. Oczywiście czekam na Wasze info, czy Wam się to podoba, korzystaliście, testowaliście z tego dłużej, jak to się sprawuje. No mam wrażenie, że całkiem fajnie, chociaż troszkę wydaje mi się może nawet za miękki. Tutaj nie wiem, czy to po jakimś czasie coś nie będzie się z tym działo, ale to tylko takie moje przypuszczenia. Ale powiem Wam szczerze, wygląd naprawdę spoko i wygląda to ładnie. Dobra, tyle odnośnie od PU case'a dla Huawei'a P30 Pro. Macie jakieś pytania, piszcie, na dole linki do społeczności, profil na platformie Patronite, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału, macie jakieś pytania, wiecie co zrobić. Łapka w górę, dzwoneczek, to się zawsze przydaje. No i cóż, na dzisiaj w tym temacie tyle. P30 Pro PU Case od Huawei'a. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!